W dzisiejszym odcinku będziemy sadzić youtuberów, więc moi drodzy, macie 3, 2, 1 sekund, żeby zostawić łapkę w górę. Szybko zróbcie to, zanim wskoczę do wody. Macie 3 sekundy, uwaga, 3, 2, 1, pyk! Dobra, szybko, szybko, musicie zostawić łapkę w górę. A jest to druga część odcinka Minecraft, ale możemy posadzić każdego youtubera. No i moi drodzy, zobaczymy, co będzie się działo oczywiście w dzisiejszym odcinku. Zobaczymy, jakich youtuberów będziemy dzisiaj mogli spotkać, posadzić, ale oczywiście, tak jak już tutaj tradycja oczywiście nakazuje, musimy zrobić oczywiście pierwsze rzeczy z drewna. A będą to oczywiście motyczka. Będzie to motyczka hoe, który się robi w taki sposób. Patrzcie, najpierw musimy zrobić crafting table i patrzcie dalej. Crafting, jak mamy posadzony pyk, to musimy zrobić patyczki. A z patyczków, moi drodzy, co robimy? Motyczkę! Tak jest! No i od razu będziemy mogli sadzić! Tak jest, więc moi drodzy, zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem, bo wbijamy 200 tysięcy subów. Jak widzicie, ten kanał jest zweryfikowany, to ja, matruner. No i co, szukamy może tych sadzonek youtuberów. Czas poszukać, no nie wiem, gdzie oni mogą być, te sadzonki tych youtuberów, tylko czekaj, może tu gdzieś... O! Pierwsza sadzoneczka, uwaga, patrzcie, wygląda jak normalne jajko spawnujące, ale co to za youtuber, co to za youtuber? Koshi! O, mój przyjaciel Koshi, dzień dobry. O, tu jest kolejna, a co to jest? iSuper MWK. Okej, MWK, spoko ziomuś, myślę, że będzie naprawdę spoczko. Tu jest kolejny, kto to jest? G-Play! Wow! No to powiem wam szczerze, że naprawdę kolejny LJ. LJ Minecraft! No to pozdrawiam was, chłopaki. W ogóle mam taką ciekawostkę dla was, LJ-a, bo LJ, jeśli to oglądasz, to ja wygrałem konkurs na 7000 twojego kanału subskrypcji. Miałeś 7000 subów i wygrałem. To ja, matruner, tak. Poczekaj, to jest to jajko, to jest to LJ-a, tak. LJ, jeśli to oglądasz, to jest apel do ciebie. Możecie nawet do niego napisać. Matruner wygrał konkurs na zrobienie herbatki z cytrynką. I to ja byłem, tak, matruner.
<laughs> No dobra, nieważne. Było, minęło, LJ po prostu już nie pamięta pewnie, bo to już było bardzo, bardzo dawno temu. No ale w każdym bądź razie lecimy dalej. Posadzimy LJ'a. Posadzimy, słuchajcie, G-Playa. Posadzimy iSuper MWK i posadzimy Koshiego. I chwileczkę poczekać, chyba że znajdziemy, wiecie co? Wiecie kogo? Szkieletów, żeby po prostu zrobić z nich mączkę kostną i mączkę kostną będziemy mogli oczywiście zrobić z nich sobie no, będziemy mogli zrobić z nich po prostu, żeby to szybciej urosło, więc zaraz zobaczymy. Czekaj, jakiś kurczę szkielet by się przydał chyba. W tym lesie może być, co? Nie wiem, czy to jest najlepszy sposób, żeby pokonać szkieletów. O masz ty! O masz ty, kurczę! O masz! Zaraz zginę. O masz! Nie, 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 nie! Dobra, nieważne, ale mam jedną kość przynajmniej. Co? YouTuberzy już wyrośli? Dobra, trzeba będzie tylko zrobić jeszcze jedną bardzo i to bardzo ważną rzecz, bo chcę sprawdzić, co z tych youtuberów wypadnie, więc moi drodzy, szybko zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji. No to już wam mówiłem o tym, ale czekaj, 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 patrz. Teraz robimy tak. Gdzieś tutaj był crafting table, ale zrobimy sobie oczywiście z tego kolejny crafting table, pyk. Dobra, szkielety oczywiście mnie pokonały, ale zrobimy z tego, patrzcie, kilofek! I teraz będziemy mogli sobie wykopać każdego z tych youtuberów i sprawdzić, co wypadnie, na przykład z LJ-a, co wypadnie z Koshiego, co wypadnie z MWK i co wypadnie z G-Playa. G-Play. Pozdrawiam serdecznie mojego ziomka. <laughs> Dobra, już dawno nie gadaliśmy, ale okej, dobra, lecimy. Teraz będzie oczywiście LJ, pa. Pyk. Wow! Pszczoła się zrobiła. <laughs> Ale nie, dobra, mamy 28 magmy blok? Ty, a wiecie, jak w ogóle magma blok działa? Patrz. Ja na przykład wezmę sobie tak, zrobię cyk, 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 cyk. I patrz, teraz puszczę shifta, pyk. I co, bije mnie czy nie? Co jest grane? Dlaczego mnie nie bije magma blok? Nie ogarniam tego. No dobra, nieważne, nieważne. Teraz zrobimy Koshiego, pa. Pyk. I co z Koshiego wypadło? Co? Bedrock? Dobra, to jest bardzo... A, zrobię coś bardzo głupiego, patrzcie na to. Pyk, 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 pyk i pa. Pyk, pyk. <laughs> Ej, jak ja mam stąd wyjść? Patrz, dobra, będę kopał tutaj przez 10 milionów lat. Nie wyjdzie, ale dobra, musimy się wykopać dołem. <laughs> No dobra, spróbujemy. Cyk, wyszło. Widzicie, to była klatka, to była pułapka. Ale teraz jak niech ktoś się zespawnuje tam w środku, no to teraz będzie miał przypał trochę.
<laughs> No dobra, nieważne. W każdym bądź razie mamy jeszcze dwóch youtuberów i teraz niech ktoś się zespawnuje tutaj w środku, to ma przegrane. Lecimy. Dobra, iSuper MWK. Co wypadło? <gasps> Wow, bez fishing rod! Ej, ja chcę to przetestować. Ja chcę to przetestować. Powiem wam szczerze, że chcę to przetestować. Pyk. I dobra, czy coś wypadnie? Niech coś wypadnie. Uwaga, 3, 2. Wow! Dobra, wow, ryba! Tutaj rybka. To był dorsz? Tak, to jest chyba dorsz. Dobra, i jeszcze jeden raz, jeszcze jeden raz. Niech coś wypadnie, niech coś, jakaś rybeczka. Tak, dawaj, dawaj, dawaj. Ja tutaj będę patrzył, będę wszystko widział dookoła. I pyk! Jest! Patrzcie, mamy pufferfish. Pufferfish to jest ta rozdymka, chyba się tak nazywa. Dobra, teraz G-Play. G-Play, pyk! Co z G-Playa wypadło? Bedrock! Ej, no to mamy bedrocka mnóstwo. Ej, zbudujmy jakiś domek. Czekaj, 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 czekaj. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk. Z G-Playa bedrock? No to jest niesamowite. Czekaj, jak to zrobić? Na przykład o tak. Dobra, G-Play, patrz. Zobacz, zbuduję domek i tutaj na przykład będzie... Tu będzie łóżeczko stało, o w tym miejscu łóżeczko, tam będzie crafting table, tu będzie, nie wiem, powiedzmy jakiś... <laughs> Patrzcie, możemy normalnie sobie zbudować domek bez problemów. No dobra, o, wejście też zrobimy, pa. Raz, dwa, trzy, cztery. I tu będzie taka ścieżka, patrz, <laughs> do domku z bedrocka. No dobra, ej, idziemy szukać kolejnych youtuberów. Nie, no szukam kolejnych i taka lipa trochę, powiem wam szczerze, no nie ma żadnych youtuberów, tylko są same te nasionka. Dobra, nie wiem, czy je wyrzucać, czy co z nimi robić. No dobra, weźmy na razie... O, tutaj może... O, jest kolejny. <gasps> Tu jest kolejny, widzę! Ej, w tym lasku, w lasku się pojawiają dużo. Okej, lecimy, lecimy, tu jest kolejny youtuber do posadzenia, żeby go wyhodować. I jest kolejny, dobra, ej. Mandzio, Minecraft Blowek, Lisu. Ej, ale sztos. Dobra, może jeszcze jakiegoś youtubera byśmy znaleźli? Tylko czekaj, gdzie lecieć, gdzie biec, gdzie szukać? No to jest pytanie, tylko poszukajmy jeszcze. No dobra, jeszcze tak wracając znalazłem, patrzcie, nie wiem, czy to już było, czy co, ale dealer! Dealerek.
No dobra, to posadzimy wszystkich tych ziomeczków. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. No i mamy sadzonki, jeszcze tylko dealer. Dobra, dealer, Mandzio, Blowek i Lisu. Chyba znacie wszystkich tych youtuberów. Lisu jest w sumie spoko ziomek, widziałem kilka filmów. Posadzimy cię, Lisu. Blowek, pyk, Blowek posadzony. Mandzio, uwaga, Mandzio posadzony i dealerek. <laughs> Wszyscy, udało się. Dobra, ej, może kogoś urośniemy? Albo nie, dobra, poczekamy chwileczkę. Albo damy im, patrzcie, tak o, pyk, pyk. O, tutaj już podrosło, widziałem. Dobra, poczekajmy chwileczkę i zaraz sprawdzimy, co to za youtuberzy będą. Lisu, ktoś tam, to tam dealerek chyba, albo tu dealerek, czekaj, tu dealerek chyba, co? Patrzcie na to! YouTuberzy urośli, lecimy szybko sprawdzić. Jest dealer. Dzień dobry tobie, dealerku. I tu mamy Lisa, Lisu. To ponoć jest chyba Mandzio, a to jest Blowek! Blowek był takim Deadpoolem albo Spider-Man Deadpool chyba. <laughs> No dobra, wykopujemy, sprawdzamy, co uda nam się wykopać. Uwaga, pyk! U, fajerwerki wypadły z Blowka. Dobra, Lisu, proszę bardzo. <gasps> Hełm diamentowy, nice! Z Mandzia? To ponoć jest Mandzio. Ziemniaczki pieczone, dobra, to zjem nawet jednego, bo mi się akurat przyda. <laughs> Dobra, ale jeszcze mamy tutaj dealerka. Uwaga, pyk. Dealer. Co z dealera wypadło? Strzały! Ej, no to gites! Czy tutaj są kolejni youtuberzy do posadzenia? Proszę, o tak, mamy pierwszą, ale zaraz sprawdzimy, kto to będzie, kto to może urosnąć. Kolejny youtuber, jest! Brawo, i tu? Dobra, i mamy już 3 i czwarty to będzie Enzi! Wow, no to teraz się będzie działo, moi drodzy, to będzie się teraz działo. Jak już Enzi wjechał na rejony, no to się będzie działo. Uwaga, raz, dwa, trzy, cztery. Posadzimy, patrzcie. Kogo mamy? Enzi, Yahimozo, Hunter i Angular. Dobra, może, nie wiem, J, H, no to chyba A, B, C, D, F, G, H, J. No to Hunter i Yahimozo. Dobra, czyli robimy alfabetycznie. Angular, proszę bardzo.
Enzi chyba jest dobra, Hunter, dobra, niech będzie taka kolejność. <laughs> Nie wiem, czy to jest alfabetycznie, ale dobrze, niech oni sobie rosną na spokojnie, zobaczymy zaraz, za momencik, co to za youtuberzy wypadną. Ale cię sklepie, creeperze, a masz ty! A masz! Dobra, nieważne. W takim razie, słuchajcie, chyba wydaje mi się, że nasi youtuberzy już urośli, już stoją, trzeba ich sprawdzić. Dobra. Kto jest najlepszym z was youtuberem? Niech stanie na tym bloku grasu. O, szybko, szybko, szybko. <laughs> No dobra, ja stanąłem. Dobra, oni po prostu zostali wyhodowani, więc lepiej po prostu ich wykopmy. Uwaga, Jachimozo, co wypadło z Jachimozo? Nie wiem. No dobra, niech będzie. Hunter Bright. Hunter Bright perły! 6 perełek, nice! Patrzcie, możemy się pyk! Nie, aż tak daleko. Pyk. No dobra, na drzewka może być. Lecimy z kolejnymi youtuberami. Cyk do wody. Teraz Angular. Dzień dobry, Angularze. Nie, Silk Shower, pa na to. Ja, Angular to dał, kurczę, kozacką rzecz, patrz. Pyk, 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 patrz. Jak to kopie, kozacko, nice. Cyk, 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 patrz. Tyk, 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 tyk. No i teraz mamy, patrzcie, ile rzeczy, mega. No to super. Dobra, w takim razie jeszcze nam został tylko jeden youtuber. No to Enzi, pokaż kotku, co masz w środku, lecimy. Dobra, uwaga i pyk. <gasps> Totem nieśmiertelności! Najsik! To jest mega, mega fajna sprawa. Lećmy może szukać dalej youtuberów, bo widzicie, mam totem nieśmiertelności. Mogę nawet się tepnąć, patrz, mogę wam pokazać. Pyk, pyk, pyk. O, totem nieśmiertelności zadziałał. <laughs> No to fajna sprawa. No to powiem wam szczerze, naprawdę fajna, fajna, fajna sprawa. Dobra, idziemy szukać kolejnych youtuberów. Może uda nam się kogoś jeszcze znaleźć. O, jest kolejny! Kto to będzie? Potato. <laughs> Potato to ziemniak akurat wziąłem. No dobra, mamy dwóch, trzech, czterech! Cztery jajka do posadzenia. No to zaraz lecimy, sprawdzamy, kto to taki będzie. Tylko mi się sadzonka by przydała. O, znaczy sadzonka, motyczka do posadzenia tego wszystkiego. Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga, kogo mamy? Raz, dwa, trzy, cztery. I uwaga, kto to jest?
Chocolate, Master Czułek, Doknes i Flotar. Okej, weźmiemy alfabetycznie C, D, F i M. Okej, czyli posadzimy najpierw Chocolata, Chocolate, pyk, Doknes, posadzimy sobie Flotara i posadzimy Master Czułka. Dobra, i co? Rośnijcie sobie. Dosłownie na moich oczach przed chwileczką wyrośli. Patrzcie, Chocolate, Doknes, Flotar i Master Czułek. Podejrzewam, że możecie nie znać. Flotara możecie znać, ale Master Czułka to raczej średnio. Bo chyba już nawet nie nagrywa. Dobra, będziemy wykopywali po kolei. Czoklecik, Pawełek, dawaj, lecimy. Uwaga, 3, 2, 1, pyk. Wow, co jest? Czekaj, tutaj trzeba było. Coś wypadło z niego? Nawet nie... Łopata była, dobra. Dobra, lecimy z Doknesem. Uwaga, 3, 2, 1. Doknes. Elytra! Unbreaking 3 i Mending. Wow, nice. Dobra, i Flotar. Bedrock. Dobra, Bedrock wypadł. <laughs> Bedrock już był. I wow, no to nice'ik. To powiedzmy możemy wyrzucić, bo Master Czułek daje, uwaga, Thorns 3, 3, to, jak to się mówi? Thorns? Thorns? 3, Protection 4, Unbreaking 3, Mending, Respiration 3, Aqua Affinity. No to kozackie rzeczy, naprawdę mega! Wyobrażacie to sobie, żebym ja teraz musiał taki hełm mieć, a mam taki? Który byście woleli, ten czy ten? <laughs> No to jest chyba rzecz jasna. Dobra, pójdźmy może poszukaj. Jest kolejny, patrzcie! Bremu, Minecraft Bremu! Pozdrawiam serdecznie. Dobra, kolejne sadzonki. Jay Dąbrowski, to już chyba były. Ej, w poprzednim odcinku chyba już był Hadesiak? Hadesiaka chyba nie było. Dobra, pójdźmy, poszukajmy innych sadzonek. Czekaj, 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 czekaj. Może by się jeszcze coś... Wojan! No to kurczę, już były w poprzednim odcinku. No ale dobra, czas posadzić, bo to ode mnie nie zależy, co ja znajduję, jakie sadzonki. No dobra, to lecimy chyba po kolei, co? Raz, dwa, trzy i cztery. Alfabetycznie powiedzmy. Dobra, Bremu, J. Dąbrowski, H, Tu coś się nie powiodło, więc zróbmy tak. Zrobimy tak. Hadesiak, proszę bardzo, tu będziesz posadzony, a tu będzie Wojan. Pyk! <laughs> No, to najsik. Plus ta sadzonka, tylko czekaj, da radę ją wykopać? Sadzonko, wynoś się stąd. Nie da rady. Dało radę! Wow! Tak przy okazji zrobiłem sobie jeszcze stone'owego tego kilofa i może się przydać do wykopywania stone'a. No dobra, ale chyba... O tak, youtuberzy już wrócili, widziałem, to jest Jay Dąbrowski, to jest Hadesiak. Znam wszystkie skiny, jestem tak naprawdę obczajony w tym. Wojanito, dzień dobry. Zniknął? Patrzcie, pyk, zniknął. Wojan? Nie ma Wojana. Wojan? Nie ma Wojana. Wojan! To ja, Matruner! O, dobra, podejdźmy bliżej i teraz jest Wojan i... O, teraz pa. Pyk, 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 pyk. Wojan! Dobra, jest Bremu! Patrzcie, Bremu, tako. Cyk. Ty, ale jak na niego patrzę, to wszystko jest git. Tutaj mamy J. Dąbrowskiego, Hadesiaka i Wojanito. No dobra, lecimy z Bremu. Pyk. Wow! Jaki kilof Hero Pickaxe! No to teraz patrz. Patrz. No to jest ten kilof, który chyba był w poprzednim odcinku, tak mi się zdaje. Albo go nie było. No to to może być mega ciekawe. Patrzcie, jak się nim kopie. Cyk, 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 cyk. I teraz patrz. Powiedz, że szczęście ma, czy nie? Ma szczęście, czy nie? Czekaj, pyk, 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 pyk. No dobra, najsik. Dobra, wychodzimy, moi drodzy. Naprawdę bardzo superancki kilof. I teraz pa, pyk. Wow, coś z niego wypadło. Mięcho! Mięcho wypadło. 21 steków. Dobra, to teraz Hadesiak. Z Hadesiaka czapeczka, którą już pewnie mam. Diamond Helmet. To jest ta sama. No dobra, i Wojanito. Pyk. Bedrock! Nie, już mam tak dużo tego bedrocka, że mogę sobie... Pa. Pyk, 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 pyk. Oj. Pyk, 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 pyk. No to teraz możemy sobie, wiecie, chodzić, skakać i tak dalej. No to jesteśmy pro playersami, pa. Cyk. I powiem wam szczerze, że mamy tego bedrocka tak dużo, więc moi drodzy, oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał, no to jest najważniejsze, żebyście wbili do wszystkich linków, jakie mamy w opisie. Dobra, to muszę ściągnąć, bo to mi przeszkadza w skakaniu.
Wow! Więc moi drodzy, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pamiętajcie o subskrypcji z dzwoneczkiem. Zapraszam również na Discorda Matrunerowice. Zapraszam również do sklepu matruner.tetris.com. Gorąco zachęcam do kupienia sobie koszuleczek Matrunera, Kicka, Lucy, więc wbijajcie szybciutko, szybciutko. No i co najważniejsze, do Discorda Matrunerowice, bo tam będziecie mogli ze mną porozmawiać, popisać i tak dalej. No i co? To byłem ja, Matrunerito. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Zostaw łapkę, to ostatni moment, żeby to zrobić. I napisać w komentarzu super film. <laughs> Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa, pa!